Siemano, jestem Rafał. Może mnie znacie, może mnie nie znacie. A jak nie, to poznacie. Właśnie jestem na trzecim roku studiów. Studiów? Nigdy nie byłem na studiach. Trzeci rok liceum. Wiecie, matura i te sprawy. Właśnie jest sobota i z koleżkami jesteśmy sobie w domu kogoś i będziemy robić bibę. Jakieś gierki pogramy i popijemy. Tak? To kurwa. No dobra, zapraszam. A sorry, kurwo, spóźniłem się. Ale nie ma tego złego, bo wszyscy czekali na mnie, na króla.
Nikt na ciebie nie czekał.
Ile masz papierosy?
A co ja z bananowej rodziny, że wam wszystkim będę stawał papierosy? Nie no, mam.
Dobra, idźcie, a my naszykujemy konsolę.
Konsola.
Wiesz co?
A co?
A gównem się zesraj.
Rafał, nie pierdol, dawaj tego papierosa.
Wesołego raka w płucach.
Nie no, zaraz mu jebnę.
Dobra, idę naszykować. A ci niech się trują tam na powietrzu.
Dobra, Rafałek, na tej konsoli to w co będziemy grali?
Nie wiem, może w jakiegoś koda. Bo lubię grać w koda. A jak tam Ewelinka?
No, rzuciła szkołę. Chodzi do pracy.
Ja już wiem, do jakiej pracy.
I o co ci chodzi, jakiej pracy?
No wiesz jakiej pracy. Daj jej tego.
Co, ona chodzi do kawiarni, pracuje, co ty mi dogadasz jakieś głupoty?
No wiesz. Ma się te informacje.
Co, jakie informacje? Gadasz głupoty, mówiła mi, że chodzi do kawiarni. Znam swoją dziewczynę. Tylko jeszcze coś powiedz.
Dobra, spokój. Dobra, kończmy te papierochy i wracajmy do tej budy tu. Sorry, nie buda. To kwiatka domu. Ale i tak wiem, gdzie ona pracuje.
Stówa przed, stówa po.
Dobra, konsola naszykowana jest. Alkohol jest. No i to chyba wszystko, co potrzebujemy. A, jeszcze muszą przyjść ci spóźnialscy. Jeszcze Paweł musi przyjść, Kamil musi przyjść. A, dobra, wyciągnę sobie jedno piwo, sam się napiję. Już.
Ej, co tam ma być? Już sam piję. Pijak jebany. Dla mnie nic nie zostawisz. Dla Rafałka. Dla króla. Ale ty pijesz jakieś gówno. A wiesz, co ja piję? Ja piję tylko królewskie. Najlepszy alkohol.
To najlepsze to jest whisky, a nie, co wy gadacie.
Siema, macie kasę pożyczyć?
Nie mam pieniędzy, ale mam alkohol.
Nie potrzebuję tych używek. Potrzebuję pieniędzy.
Ciekawe na co? Na dziwki? Znam taką jedną. Mogę ci polecić.
Ale jesteś tępy.
Głupi jesteś jakiś, Rafał. Zadzwonię do Ewelinki i zobaczysz, że robi w kawiarni. Hej, Ewelina.
Oj, Jasiu, nie teraz. Jestem w pracy. Obsługuję klienta.
Obsługujesz klienta, znaczy kawę mu dajesz, nie?
Oj, tak, tak, nie martw się. Za godzinkę będę u was.
I co? Obsługuję klienta, kawę mu daję.
Chyba robi loda.
<laughs> Śmieszne, bo to prawda.
Żadna prawda. Ewelina przyjdzie tu za godzinę, wtedy wam pokażę.
Cycki nam pokaże?
To pożyczysz mi te pieniądze, czy nie?
Nie.
No dawaj, zainwestujesz, nie pożałujesz.
Nie.
Będę ci odrabiał zadania z matematyki.
Tak, do końca szkoły.
Pojebało cię?
To chcesz tą kasę czy nie?
No, chcę.
Interesy z tobą to czysta przyjemność.
Dostałem, co chciałem, więc wypierdalam.
Co jest? On tylko po to tu przyszedł?
Już jestem, chłopcy. Miałam ostatnio jakiegoś dziwnego klienta. Mówił, że lubi pierogi.
To zależy, jakie pierogi.
Rafałek, chodź, pójdziemy na papierosa. Co, Rafałek? Mam nadzieję, że trzymasz się naszej umowy.
Oj tak.
Jasiu ma nic nie wiedzieć.
Za milczenie się płaci, skarbie.
Przecież raz już dostałeś.
To było za mało, kochaniutka. Musisz popuścić więcej.
Kurwa, Rafał, i tak już dużo ci popuściłam.
To powódź więcej.
Bo Jasiu się dowie.
Kurwa, na razie na to przystanę. Później o tym jeszcze porozmawiamy.
I co, Ewelina, wytłumaczyłeś temu baranowi?
Tak, tak, już wszystko ustaliłam z Rafałkiem.
Ta mała blond kurwa dała mi za mało pieniędzy. Ale to nic. Chyba mi starczy na to, co chciałem.